Telewizor Philips LED 70PUS7304, od którego trudno Ci będzie oderwać wzrok. Szukasz telewizora o wyjątkowych właściwościach? Philips jest liderem technologii Ambilight. Jest to bardzo efektowny sposób oświetlania ściany za telewizorem. Barwna poświata wydobywająca się zza ekranu da Ci niesamowite wrażenia wizualne podczas oglądania filmów. Pięknie rozjaśni pomieszczenie, a także sprawi, że mniej będzie męczył Ci się wzrok. Zachwycający ekran idzie w parze z wielozadaniowością tego wyjątkowego modelu, który za sprawą systemu Android ma szansę stać się prawdziwym centrum rozrywki w Twoim domu. Możesz na nim grać, wyszukiwać interesujące treści oraz ściągać i korzystać z różnego rodzaju aplikacji. Sam się przekonaj, jakie to przyjemne i praktyczne. Czy wiesz, że rozdzielczość 4K Ultra HD jest 4 razy większa niż rozdzielczość w standardowych telewizorach Full HD? Gołym okiem dostrzeżesz różnicę w jakości realistycznego odwzorowania szczegółów. Przygotuj się na niesamowite wrażenia wizualne. Ten telewizor został wyposażony w procesor P5, który klatka po klatce analizuje i koryguje jakość obrazu w czasie rzeczywistym. Dzięki temu możesz cieszyć się idealnym kontrastem, imponującą ostrością i głębią kolorów scena po scenie. Ten niesamowity obraz idealnie współgra z dźwiękiem. Technologia Dolby Vision Atmos w 100% łączy najwyższej jakości obraz rodem z Hollywood i dźwięk słyszany z każdej strony, pełen głębi i detali. Połączenie najlepszych technologii audiowizualnych gwarantuje doznania dotychczas nieodkryte w telewizorach. Nie zapomnij kupić akcesoriów do telewizora. Kabel HDMI umożliwiający oglądanie jakości obrazu 4K, który obsługuje wszystkie funkcje systemu kina domowego oraz konsoli do gier, w tym odtwarzanie sygnałów 3D oraz UHD. Listwa przeciwprzepięciowa zabezpieczy Cię przed kosztownymi naprawami spowodowanymi skokami napięcia w gniazdku prądowym. Telewizor zawieszony na ścianie świetnie się prezentuje, jednocześnie zmniejsza ryzyko upadku telewizora na podłogę. Telewizor Philips LED 70PUS7304 zachwyci Cię niezwykle wyraźnym i szczegółowym obrazem oraz wysokiej jakości dźwiękiem.